Nocne kroki Kinga znała już ten rytm. Regularne, niemal perfekcyjnie zsynchronizowane z jej własnymi kroki. Słyszała je każdego wieczoru, gdy wracała do domu. Nigdy jednak nie miała odwagi spojrzeć za siebie. Aż do tej nocy. Wiatr szarpał jej płaszczem, gdy zwalniała kroku. Kroki za nią również zwolniły. Serce biło jej szybciej. Wzięła głęboki oddech, a potem odwróciła się. Nikogo tam nie było, ale ulica nie wyglądała jak przed chwilą. Latarnie migotały, rzucając blade światło na bruk, który wydawał się inny, bardziej popękany, starszy, jakby należał do innego czasu. Czuła dziwną obecność, coś niematerialnego, a jednak realnego. Zrobiła krok w tył, wtedy usłyszała oddech. Cichy, pełen cierpliwości. Dlaczego dopiero e teraz? Zapytało coś zza pleców. Głos był jej własnym. Kinga nie miała odwagi znowu się odwrócić.